Dzień dobry, nazywam się Dariusz Bajak, jestem fotografem, fotografikiem i operatorem filmowym. Dzisiejszy post będzie o zaproszeniach i voucherach na sesje zdjęciowe. Taki miły prezent dla bliskich i znajomych. Serdecznie zapraszam. Zaproszenia i vouchery to popularna forma wręczenia dla bliskich prezentu, jakim są przeróżne usługi. Ponieważ moją pasją i zawodem jest fotografia, u mnie można kupić zaproszenia w formie prezentu na różne sesje zdjęciowe. W mojej ofercie mam przygotowane zaproszenia na najbardziej popularne sesje zdjęciowe, czyli sesja rodzinna, sesja portretowa oraz sesja sensualna. Ale nie musimy się ograniczać do wykonania sesji, w której z góry określona jest forma. To na Wasz pomysł sesji mogę stworzyć zaproszenie. Jeżeli zdjęcia mają być swego rodzaju pamiątką w albumie lub pięknym zdjęciem w ramie, to wystarczą klasyczne sesje zdjęciowe, o których już wspominałem wcześniej. Natomiast jeżeli chcecie dla bliskich sprezentować coś wyjątkowego, z przyjemnością wezmę w tym udział. Przykłady. Chcecie wykonać zdjęcie wysokiej rozdzielczości, gdzie widoczny będzie każdy detal, od faktury skóry po wspaniały wzór oka. Finałem ma być obraz o wymiarach dwa na dwa metry, wydrukowany na płótnie, lub kolejny na przykład opis sesji. W planach mamy do zrobienia fototapetę, gdzie głównym elementem ma być wątek splecionych ciał. Zdjęcie ma być tajemnicze i zacierać wizerunek osób przedstawionych na zdjęciu. W skrócie to oczywiście opisy sesji spersonalizowanych. Ja ze swojej strony przygotowuję wycenę takiej sesji oraz ręcznie przygotowane zaproszenie. Niech sesja zdjęciowa, którą dajecie w prezencie, będzie nosiła Wasz podpis jako twórców. Pamiętajcie, że sesja to nie tylko zdjęcia, ale samo uczestnictwo w sesji to też super doświadczenie. Zapraszam do odwiedzania moich stron internetowych. Linki znajdziecie poniżej w opisie. Serdecznie zapraszam i do usłyszenia.